Dzisiaj jest fajny dzień, bo tato ma dla nas więcej czasu. Z tym zwykle jest krucho. Tato jest prezydentem miasta i dlatego dużo pracuje. To się pewnie nie zmieni, bo w wyborach mojego tatę chce poprzeć wielu mądrych i dobrych ludzi. Utworzyli nawet honorowy komitet wyborczy.
Członkiem Honorowego Komitetu Wyborczego jest między innymi Piotr Snopczyński, ratownik górski, alpinista, uczestnik wypraw narodowych między innymi na najwyższe szczyty Himalajów oraz wielu wypraw we wszystkich górach świata.
Żeby zdobyć ośmiotysięcznik w Himalajach, trzeba wielkiej konsekwencji w dążeniu do szczytu. Cenię prezydenta Murdzka za to, że odważnie wyznacza ambitne, ale realne cele, a potem skutecznie pokonuje trudności i przeszkody w drodze do ich realizacji.